Jeżeli mamy młynek, czy mamy zły dostęp do żaren, nie mamy czasu ani ochoty rozbierać wszystkiego i czyścić, możemy zastosować takie tabletki do czyszczenia młynka. Największa zaleta dla mnie jest taka, że nie trzeba potem kalibrować ustawienia grubości mielenia. Parę razy zdarzyło mi się rozbierać młynki tego typu jak Eureka i samo czyszczenie i rozbieranie nie jest problematyczne, zatem powrót do ustawień jest kłopotliwy. Tutaj możemy tego uniknąć. Sypiemy trochę proszku i potem jeszcze poprawiamy ziarenkami kawy, po to, żeby nie pić tego środka czyszczącego. To, co mi się najbardziej w tym preparacie podoba, że ma on formę takich tabletek, nie proszku, tylko są to takie tabletki twarde i rzeczywiście efekt czyszczący jest dość dobry. Na szybkie czyszczenie młynka bardzo fajne rozwiązanie.